W moim środowisku od dłuższego czasu mówi się, że przydałaby się we Wrocławiu taka instytucja, którą można by nazwać Domem Literatury. To znaczy jakaś taka, e, jakieś takie miejsce, gdzie wszyscy mogliby przyjść, porozmawiać, coś wspólnie ustalić i coś wspólnie zrealizować i gdzie też byłyby środki. Powiedzmy sobie szczerze, tutaj mały przy, przytyk do systemu projektowego, który stosuje też gmina Wrocław, jest to system mało mobilny. Znaczy trzeba napisać projekt, potem czekać pół roku na pieniądze i potem coś zrealizować. Je, y, dokładnie według tego, co się zapisało. W momencie, gdy się zjawi coś nowego, czyli w tak zwanym roku budżetowym mamy jakiś nowy pomysł, to my go za Chiny Ludowe nie zrealizujemy, bo, bo, bo nie ma po prostu za co. Ten system jest o wiele bardziej sztywny niż w czasach świętej pamięci komuny. Bo ja, ja, ja wtedy działałem już jako y, y, starszy referent w klubie studenckim i jeżeli mieliśmy pomysł na imprezę, to to polegało tak, że siadało się, pisało się na jednej kartce pomysł, szkic, konspekt, jak to tak zwał, tak zwał. Na drugiej kartce się pisało uproszczony bardzo kosztorys i zanosiło się to do decydentów i po tygodniu była decyzja, tak albo nie. I były pieniądze. W tej chwili to jest nie do powtórzenia.
Panie Jacku, ale proszę pamiętać, że ustawa narzuca te, te wybory o porządku publicznym.
No właśnie o to chodzi, że my, ja nie twierdzę, że gmina nie działa w myśl ustaw. Oczywiście, że działa w myśl ustaw.
Ale my nie możemy inaczej.
Właśnie, bo te ustawy są za przeproszeniem o kant de potłuc. One po prostu spowodowały biurokratyzację kultury.
Że to jest jeden z problemów, na który odpowiada sieć miast kreatywnych. To znaczy szukanie tego rodzaju rozwiązań, bo na przykład w Krakowie, który no, długo się do tego przygotowywał, a teraz już jest w fazie realizacji pewnych pomysłów, jest realizowany, jest u początków realizacji pomysł powołania Regionalnego Funduszu Literackiego na wzór Regionalnego Funduszu Filmowego, który zajmuje się zbieraniem, integracją tych środków, oceną projektów i jakby stara się to właśnie usystematyzować, uprościć, udemokratycznić i odpolitycznić. Jakby jest to, i, są, i to są działania, które są wyjęte w jakiś sposób, zaczerpnięte z know-how innych miast.
To chciałem podkreślić. Kraków tego nie wymyślił. Kraków wziął to z rozwiązań miast, które aplikowały wcześniej. Akurat oparł się o strukturę regionalnych funduszy filmowych, bo one po prostu działają, tak? I jakoś mają ramy prawne, w których można się tutaj poruszać, ale tak naprawdę każde z miast wymienionych tutaj z sieci, to nie jest jedyna oczywiście sieć, jeśli chodzi o literacką, no najważniejsza, ale, ale każde z miast ma takie rozwiązania służące odseparowaniu budżetu, bo to pytanie o czas nie było, wiesz, wbrew pozorom takie, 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 takie płaskie. Odseparowaniu budżetów od normalnych przebiegów czasowych, które, które, nie wiem, które wymusza ustawa, czy, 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 czy jak się to tam nazywa, procedowanie jakichś wydawania pieniędzy publicznych. <clears throat> Zatem i nie, nie będę dalej układał klocków, bo pierwszy klocek właśnie postawiłeś, tak? To znaczy słyszymy coś takiego, jeśli mielibyśmy coś proponować, jeśli mielibyśmy w ogóle w tym funkcjonować, to zaczynamy, ty zaczynasz. Brakuje mi domu literatury. Wiem skądinąd, że szkoliłeś się w tej, zwracam się do Marcina Hamkały, szkoliłeś się w tej kwestii, już ci oddaję.
Tak, brałem udział. Brałem udział w takim projekcie, gdzie reprezentowałem Polskę w prób, przy próbie, jako między innymi kilka osób nas było z Polski, przy próbie poznania tego, w jaki sposób idea Domu Literatury jest realizowana w Szwajcarii i w Niemczech, i te wnioski przedstawialiśmy na Festiwalu Conrada w takiej dyskusji panelowej w zeszłym roku. Dom Literatury to jest nowa dosyć instytucja, ona niespecjalnie z tym, co, co, co pan mówi, jakoś jest związana, ale te modele są dosyć interesujące i w bardzo wielu momentach łączą większość tych działań, które my reprezentujemy tutaj w instytucje. To znaczy te wszystkie działania tymczasowe opierane są o jakiś najczęściej dobrze usytuowany budynek w centrum miasta, który ma też możliwość zarabiania pieniędzy, czyli witryny na przykład albo parter są wynajmowane komercyjnie. Te pieniądze plus dotacje od miasta, regionu bądź sponsorów tworzą budżet, który umożliwia stałą, całoroczną działalność promocyjną w zakresie promocji literatury. Do tego dołączane są programy, Boże, jak przyjeżdża pisarz i jest rezydenckie, tak? Programy rezydenckie plus programy tłumaczeniowe, biblioteczne, działania edukacyjne i tak dalej. To się zamyka w takiej formule Domu Literatury, który staje się coraz bardziej popularną formą instytucji literackiej, regionalnej albo miejskiej, która w jakiś sposób koncentruje te wszystkie działania, którymi się zajmujemy doraźnie w ramach N G O s-ów. Bardzo często są to instytucje niezależne od, od, od miasta, prowadzone tak jak fundacje i które się muszą współfinansować, samofinansować oraz konkurować też z innymi działaniami o podobnym charakterze w, w danym mieście. Widziałem akurat wszystkie szwajcarskie domy w Zurychu, w Genewie i w innych takich miejscach i to są Bardzo na różnym poziomie instytucje, ale ta formuła Domu, Domu Literatury okazuje się i sieć domów literatury, bo to też jest taka, ta, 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 taki dobry, dobra platforma do rozmowy o tym, o czym rozmawiamy dzisiaj, jako o sieci miast kreatywnych i miast literatury, bo te domy literatury też tworzą sieć i w ramach tych sieci też współpracują ze sobą, próbując wymieniać know-how, wymieniać się e, wiedzą i wspólną jakąś tę wiedzę wdrażać w codziennym, w codziennym działaniu. Tych modeli jest kilka, to jest dłuższa w ogóle rozmowa na temat domu literatury.
Jasne, ale powiedz, bo wróćmy tylko do jednej rzeczy. Powiedz, dlaczego mówisz, że to działa inaczej niż, niż powiedział Jacek? Czy to wynika z tego, co, co powiedziałeś, że na przykład właśnie są konkurencyjne w sensie...
To znaczy nie, nie, w żadnym z tych domów, ani niemieckich, bo y, przedstawiciele y, naszego stowarzyszenia byli też jeszcze w niemieckich wszystkich domach, tych, które były objęte tym programem, oraz braliśmy udział w dyskusji panelowej. Y, mamy te wiadomości z Niemiec, Szwajcarii, Czech, Słowacji, Ukrainy i w część tych, tych projektów wdrożyliśmy w nasze projekty międzynarodowe też teraz. W żadnym z wypadków one się nie zajmują finansowaniem bieżących działań i przyznawaniem grantów. W każdym razie nie wiem o takim, takim przypadku.
No dobrze, ale to jest kwestia nomenklaturowa, prawda?
No tak, ale tutaj Jacek mówił właśnie o tym, że pan Jacek mówił o tym, że, że dobre by to było miejsce, gdyby można było do niego przyjść i uzyskać szybki grant na jakieś działanie. Nie znam e, e, takiego działania prowadzonego przez Dom Literatury. W, nie mam takiej wiedzy po prostu.
Znaczy, mi się wydaje, że jakoś tak paradoksalnie, ale w pewnym sensie my jesteśmy właśnie teraz w Domu Literatury, bo tutaj są tajne komplety, jeszcze wyżej jest biuro literackie, są puzzle, gdzie też się odbywają imprezy literackie, slamy i w pewnym sensie udało się, nie wiem, czy taki był cel od początku, na ile to było planowane, że, że tutaj w przejściu garncarskim ten, ta twierdza, powiedzmy, literacka stoi, biorąc też pod uwagę aktywność biura i tajnych kompletów, to tu się po prostu masę rzeczy wydarza, to też jest tutaj takie miejsce spotkań.
Karol, ale zdasz granty, czy nie? Dobrze, ale jednocześnie słyszymy to, co powiedział Artur, tak, że na górze jest impreza, tu jest impreza. I teraz jeśli mamy, co do tego też, to jest też temat na osobną rozmowę, ale jeśli mamy miasto, które jest w stanie reagować nam na obydwie imprezy, to jest w porządku, tak? A ja, mówiąc o tej strategii nowej, chcę tylko powiedzieć sobie, to miasto wychowajmy. No, <clears throat> i, i, i wtedy w pewnym momencie rzeczywiście dochodzi do sytuacji na przykład berlińskiej, gdzie te same trzy spotkania, o których ja tutaj mówiłem z własnego doświadczenia, przyciągają no, setki ludzi. I to nie chodzi tylko o odległości i, i dzielnice, ale też o to, że one są w jakimś sensie, i to była o tym mowa, zróżnicowane również yy, ofertowo. Prawda? Tak jak, tak jak tu siedzicie i ma, macie właśnie różne oferty, one są zróżnicowane ofertowo. Ale w moim przekonaniu, poprawcie mnie, jeśli się mylę, Wrocław takim miastem jeszcze nie jest. Nie, nie jest. Nie jesteśmy w stanie przeprowadzić trzech Dobrych spotkań literackich o tej samej godzinie, pod warunkiem może oczywiście, tak jak tutaj przykład z Adamem Wójcikiem, który z nich nie będzie celebrycka, więc siłą rzeczy przyciągnie, yy, przyciągnie więcej. Moim zdaniem Wrocław takim miastem nie jest.
Oczywiście, że nie jest. Ja nie myślałem o Domu Literatury jako o miejscu, które będzie konkurencją, nie wiem, czy dla Biura Literackiego, czy dla Fundacji Karpowicza. Ja myślałem o miejscu, które by pewne inicjatywy łączyło, pewne inicjatywy oczywiście miało własne i było właśnie taką platformą spotkania, platformą koordynacji. Dlatego też to powinna być moim zdaniem oczywiście instytucja raczej miejska, bo wtedy byłaby ponadpartyjna. Nie można by mówić, że, że
Nie, mie, miejska, Jacku, mie, miejska nie będzie ponadpartyjna.
No o to chodzi.
Nie w takim znaczeniu, jaki chcesz powiedzieć. Miejska nigdy.
Znaczy nie chciałbym, żeby, żeby mówiono, że aha, bo w Domu Literatury siedzą ludzie od Karpowicza na przykład i, i trzymają Dom Literatury. Chodziłoby o to, żeby to była instytucja całkowicie neutralna i otwarta dokładnie na wszystkim, że przychodzi młody poeta, ma jakieś tam swoje wiersze i w Domu Literatury jest człowiek, z którym może porozmawiać o tych wierszach i, i może coś usłyszeć, co może z tym zrobić i tak dalej, jest mu na przykład udzielona jakaś tam pomoc. Że jest to miejsce na przykład, czy, czy forma pośredni-, pośrednicząca, gdzie można by na przykład udzielić jakiegoś stypendium twórczego. Co, co, co kiedyś robiło w dawnych, dawnych czasach Z L P, że udzielało na przykład stypendiów młodym poetom, co starzy poeci, bo już oni są starzy, do tej pory z łezką wokół wspominają. To wcale nie są takie duże pieniądze. W tym mieście to się naprawdę duże pieniądze marnuje na różne dziwne rzeczy.
Funkcjonować, to raczej chodziłoby o to, żeby stworzyć nie instytucję, tylko system. Tak? I ten system dobrze wdrożony i w miarę możliwości, oczywiście ze wszystkimi zastrzeżeniami, jakoś obiektywnie zarządzany, jest szansa dać nową szansę, da, jest, otworzyć jakieś nowe, nowe drogi, jeżeli chodzi o twórczość. Nie przesuwałbym tego na kolejną instytucję, raczej na mądry, w miarę sprawiedliwy i raz na jakiś czas odświeżany system, który by dał szansę dofinansowywać na przykład młodego poetę.
Zanim, zanim, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie.
Nie, nie zgadzam się z tym. Po...
Tylko e, tutaj taki drobiazg nawet. Zauważcie, że we Wrocławiu, jak są otwarte konkursy dla organizacji pozarządowych, to nie ma takiego, są projekty plastyczne, teatralne, muzyczne, interdyscyplinarne. Nie ma, nie ma otwartego konkursu na przykład na projekty literackie, notabene trzeba składać na projekty interdyscyplinarne. To jest też taki znak, sygnał tutaj dla Wydziału Kultury może, żeby coś, co łatwo zrobić.
Ale te wydawnicze są wymienione tam. To są interdyscyplinarne, co to znaczy?
No ale to
Ale wie pani, wydawnicze, bo
Że między innymi wydawnicze.
wydawnicze to jest zupełnie coś, coś, coś innego, bo
proszę pamiętać, że litera, literatura, literatura też działa wieloma drogami.
No bo gmina, bo to nie jest...
Ona nie,
No tak, no tak.
festiwale, promocja czytelnictwa, cokolwiek.
to nie, to nie są rzeczy...
Tylko że to nie jest do... Projekty literackie w sensie yy,
Promocja czytelnictwa.
yy, czy, ta promocja czytelnictwa albo w sensie przyznawania stypendiów dla yy, Y, pisarzy młodych, aspirujących, młodych, niemłodych, debiutujących i każdych innych, w tym systemie, jaki w tej chwili mamy, nie jest możliwe.
Słuchajcie, ale przecież właśnie o tym mówimy, bo to nie jest rozmowa pomiędzy nami a Wydziałem Kultury.
No, to jest inny system potrzebny.
My, my właśnie, my, my, i teraz dobrze, może, może to trzeba powiedzieć. My tu myślimy nad stworzeniem systemu. Jeśli pojawia się, bo, bo uważam, że aplikacja, i teraz, żeby była jasność, dlaczego uważam, że aplikacja do UNESCO daje nam takie szanse. Bo jeśli my nie otrzymamy tego tytułu, bo mamy potworną konkurencję. W tym roku startuje jedenaście miast na czele z Pragą i Heidelbergiem, e, w, ze znakomitymi aplikacjami, z dużymi, nieporównywalnie większymi pieniędzmi. E, ja nie twierdzę, że my ten tytuł jesteśmy w stanie uzyskać. Ja, ja twierdzę, że przez ten rok pracy nad aplikacją jesteśmy w stanie wypracować system. I to, i, i to jest dla mnie bardzo istotne.
I on zostanie, czy aplikacja przejdzie, czy nie.
I on, je, jeżeli aplikacja w takiej formie systemowej, którą my wymyślimy, zostanie przegłosowana przez Radę Miasta, to istnieje bardzo duże
Mhm. O, no właśnie.
Zostanie strategią.
prawdopodobieństwo, nie, nie urodziłem się wczoraj, więc nie mówię stuprocentowe, ale istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że jesteśmy w stanie ten system lub jakieś jego elementy dla nas naj, naj, najważniejsze wdrożyć. Popatrzcie, to rozmawiamy na razie piętnaście minut, czy, czy coś koło tego. Mamy Dom Literatury jako miejsce spotkań. Mamy systemową zmianę dotacyjną, wypunktowaną od razu przez bardzo prosty fakt, to znaczy, dobrze, ale czemu nie mam projektów literackich tutaj? I nie chodzi, jeszcze raz powtarzam, o projekty wydawnicze. Projekty wydawnicze będą się miały całkiem dobrze z różnych powodów. Między innymi dlatego, że powstało wydawnictwo miejskie. Prawda? Zatem polaryzacja tego życia wydawniczego, wbrew pozorom dzięki wydawnictwu miejskiemu, bo ja jestem jego ogromnym zwolennikiem, nastąpi. Ono samo nastąpi i sama się, sama się nakręci. Ale jeszcze nikt przez projekty wydawnicze nie zwiększył e, tak zwanej partycypacji w czytelnictwie. To się... Dobrze, Arturze, chcesz do, dorzucić coś do tej części? To znaczy, podoba ci się idea Domu Literatury i nowego systemu finansowania?
No dobrze, jak już jestem wywołany, to, to się do tego odniosę, więc nie, nie twórzmy nowego Ministerstwa Książki we Wrocławiu. Raczej porządkujmy w obrębie istniejących już instytucji. Mamy Wydział Kultury, mamy w tej chwili Biuro Festiwalowe dwa tysiące szesnaście. W jednym i w drugim przypadku społeczność Wrocławia wydaje całkiem spore pieniądze na etaty w tych instytucjach. Nie wydaje mi się zasadnym, by tworzyć jakiś nowy byt i zatrudniać kolejne, kolejne osoby, które, które miałyby tym jakoś zarządzać.
Na pewno rozwiązania systemowe są niezbędne, to znaczy stworzenie, uporządkowanie rzeczy, które, których wbrew pozorom nie jest tak dużo, bo wydaje mi się, że stworzenie takiej aplikacji może być całkiem proste. Mamy dosyć bogate, bogaty dorobek, mamy całkiem sporo ciekawych pomysłów i wszystko się sprowadza na dobrą sprawę do drobnych korekt, być może uporządkowania terminów, być może stworzenia właśnie systemowych rozwiązań, które wprowadziłyby element rezydentów, o, o czym się mówi już od wielu lat i, i chyba lokuje się to w domu Karpowicza na Krzykach jako pewnym pomyśle, który, który od dwa tysiące szóstego roku funkcjonuje, co na pewno jest niezbędne z punktu widzenia takiej marki europejskiego miasta, to znaczy brak rezydentów we Wrocławiu na pewno obnaża, jest dużą słabością. Brak systemu stypendialnego dla twórców jest następną słabością i to jest coś, co w, taki, w ramach takich działań trzeba wprowadzić. Uważam, że niezbędne są też stypendia, albo inaczej, wsparcie socjalne. Mamy grupę autorów, również związanych ze stowarzyszeniem, którzy tej pomocy potrzebują i owszem, doraźnie pojawiają się różnego rozwiązania, ale nie ma systemu, który by te kwestie jakoś, jakoś, jakoś porządkował. Mi chodzi po głowie jedno zasadnicze pytanie. Zostawmy kwestię zasadności aplikowania o tytuł, czy też nie. Może padnie takie pytanie w którymś momencie, to, to, to się tym zajmiemy. Ale co na to miasto? Co na to, co na to władze, co na to Rada Miejska? Próbujemy doprowadzić do sytuacji, w której literatura ma być głównym filarem, tak? I, i elementem wizerunkowym, kulturalnym Wrocławia. Ja mam bardzo duże wątpliwości, czy, czy to w ogóle jest możliwe. To znaczy, czy my jesteśmy w stanie przebić muzykę poważną, teatr, inne dziedziny, które podobnie jak my tutaj uważają, że to one powinny być tym filarem. Czy to w ogóle jest możliwe, by rzeczywiście w ślad za, za tą aplikacją Miasto, tak jak w Krakowie, powiedziało, że literatura to jest nasz główny, główny filar, bo inaczej sobie nie wyobrażam tej sytuacji, prawda? Mogliśmy wybrać inny obszar UNESCO, stawiamy na literaturę. Kraków absolutnie tak, konsekwentnie, nie od roku czy dwóch, tylko od dziesięciu, piętnastu lat buduje swoją strategię wizerunkową na literaturze, stąd decyzje o kolejnych festiwalach, kolejnych działaniach, porządkowaniu wielu, wielu spraw. My oczywiście możemy mieć fantastyczne pomysły i plany i, i być przygotowanym na to, żeby funkcjonować w Europie i na świecie z naszymi pomysłami, tylko pytanie, czy, czy miasto jest z tym w jakikolwiek sposób zainteresowane. No, mógłbym tu mnożyć różne, różne, różne przykłady, które tą wątpliwość mogłyby jakoś uzasadniać.
Za chwilę, Jacku, najpierw Mirkowi obiecałem, już ci, Mirku, oddaję. Szybko się odniosę do tego, co powiedziałeś. Jest zamierzeniem... To, nie chcę mówić, czy teza, że, że to, to, to literatura ma być filarem wrocławskiego istnienia, w, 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 no nie, została tutaj nazwana w ten sposób. Nie, nie chcę mówić, że ona jest naszym celem, dobrze? Bo, bo ja to na razie tego nie usłyszałem. Natomiast na pewno może być ta strategia jednym z elementów powstającej strategii kultury w Wydziale Kultury. To znaczy w takim sensie, że może stać się jednym z równoległych elementów. Ja nie, nie wyobrażam sobie, że jakikolwiek um, rozsądny animator nagle pomyślał, że w tak demokratycznej sztuce, na której wszyscy się znają, jak literatura, może zaproponować Europie coś istotniejszego niż Wratislavia Cantans na przykład. To, to nie w tym rzecz. My mamy nasze podwórko do zrobienia. Tak po prostu. I ono jest z naszego punktu widzenia najważniejsze, ale z punktu widzenia miasta tak samo ważne jak muzyka poważna i koncerty na stadionie. Więc to, to chciałem jakby przy, przy, żebyśmy nie wyszli stąd z przekonaniem, że, że, że tak, nie, nie jest.
Że celem E S K jest zdobycie miasta literatury UNESCO, tak?
Celem działań literackich Europejskiej Stolicy Kultury jest stworzenie tej strategii. Klucz, który wam proponuję, który jest kluczem aplikowania do sieci, jest tak samo dobry jak każdy inny. I jeżeli poznam jakiś inny, to z przyjemnością gadajmy o tym. A sztuczka jest jeszcze taka. Nie można, stąd strategia, nie możesz pójść do Rady Miasta czy do prezydenta i powiedzieć, no to chcecie tak czy nie chcecie. Natomiast możesz tę strategię stworzyć i ją przedstawić. Tak? Jako jeden głos środowiska. I wtedy rozmowa jest zupełnie inna, bo nie sposób pominąć. To nie są już oderwane pomysły, to nie są projekty, z którymi się przychodzi do określonych ludzi, tylko bardzo, miejmy nadzieję, mocny głos środowiska, który mówi to, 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 to. Nie zawsze będą to pomysły wspólne dla nas wszystkich. Tak, tak mi się zdaje. Ale teraz Mirkowi oddam, bo już wcześniej się domagał.